Odpadów z pomieszczeniami socjalnymi dla pracowników stacji trafo, zbiorników bezodpływowych na ścieki bytowe i przemysłowe, retencyjnego na ścieki deszczowe i wodę pożarową wraz z potrzebą infrastruktury, wraz z potrzebną, tutaj będzie jest literówka, potrzebną infrastrukturą na częściach działek ewidencyjnych numery dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa przez jeden, dwadzieścia dwa przez dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć z obrębu siedem, jedenaście, dziesięć oraz działek oraz na częściach działek ewidencyjnych numer dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, sto siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa przez dwa, sześćdziesiąt cztery przez jeden, sto siedemdziesiąt jeden, siedem z obrębu siedem, jedenaście, dziesięć pod istniejące wjazdy położonych przy ulicy Wólczyńskiej dwieście czterdzieści dziewięć, ulicy Loteryjki. Wniosek złożony w dniu dwudziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz wydanie pozwolenia na rozbudowę kompleksu zakładu odzysku odpadów, etap pierwszy zgodnie z decyzją numer osiemnaście przez dwa tysiące trzynaście o warunkach zabudowy zlokalizowanego na terenie nieruchomości przy ulicy Wólczyńskiej dwieście czterdzieści dziewięć w Warszawie, działki ewidencyjne dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, sto siedemdziesiąt dwa z obrębu siedem, jedenaście, dziesięć, wniosek złożony w dniu siedemnastego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Jak również w związku i to głównie z prowadzoną przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska ponowną ocenę oddziaływania na środowisko przedsięwzięcia polegającego na rozbudowie kompleksowego zakładu odzysku odpadów etap pierwszy zgodnie z decyzją numer osiemnaście przez dwa tysiące trzynaście o warunkach zabudowy zlokalizowanego na terenie nieruchomości przy ulicy Wólczyńskiej dwieście czterdzieści dziewięć w Warszawie, działki ewidencyjne numer dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, sto siedemdziesiąt dwa z obrębu siedem, jedenaście, dziesięć. Rada Dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy wyraża swój zdecydowany sprzeciw wobec rozbudowy kompleksowego zakładu odzysku odpadów zlokalizowanego przy ulicy Wólczyńskiej dwieście czterdzieści dziewięć oraz stwierdza konieczność pilnego przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego rejonu Wólki Węglowej i w tym miejscu chciałbym wnieść autopoprawkę oraz w związku ze zgłoszeniami mieszkańców domaga się jasnego określenia kierunków rozwoju osiedla Wólka Węglowa placówka od, od inwes-, oraz określenia od inwestora transparentnej koncepcji rozwoju i zasad współistnienia zakładu przy zachowaniu najwyższych reżimów środowiskowych i zeroemisyjności. Ta poprawka wynika z, z trzech, z trzech spotkań. Jedno to jest posiedzenie Komisji Architektury Planowania Przestrzennego, które odbyło się w dniu, w, w dniu ósmego stycznia, posiedzenia Komisji Ochrony Środowiska, które odbyło się w dniu wczorajszym oraz dzisiejszego, w dniu wczorajszym i dzisiejszym, bo zakończyło się o pierwszej w nocy, oraz też i dzisiaj było kontynuowane, oraz dzisiejszego spotkania Samorządów e, mieszkańców e, dzielnicy Bielany z radnymi e, oraz z, z zarządem dzielnicy. Stąd jest moja propozycja skumulowania wszystkich wniosków, które się pojawiały i, e, i dodania tej autopoprawki. E, Mieszkańcy dzielnicy Bielany, w szczególności osiedli Radiowo, Wólka Węglowa, Placówka, Chomiczówka i Młociny przez długie lata doświadczali wyjątkowo intensywnej uciążliwości zapachowej związanej z funkcjonowaniem kompostowni M P O na Radiowie. Po latach starań mieszkańców, lokalnych stowarzyszeń i samorządów udało się doprowadzić do wstrzymania działalności Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania w zakresie użytkowania instalacji do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów komunalnych. Podstawą decyzji Mazowieckiego Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska I N kropka siedemdziesiąt dwadzieścia trzy kropka jeden kropka sto trzydzieści sześć kropka dwa tysiące czternaście kropka E S z dnia siódmego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku była między innymi ekspertyza biegłego Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego Państwowego Zakładu Higieny w zakresie oceny ewentualnych zagrożeń dla zdrowia i życia ludzi zamieszkujących w pobliżu kompostowni. Ekspertyza zakładu wykazała, że uciążliwość zapachowa jako taka może negatywnie oddziaływać na samopoczucie mieszkańców, a pośrednio także na ich ogólny stan zdrowia, powodując występowanie dolegliwości takich jak rozdrażnienie, obniżenie nastroju, zaburzenie koncentracji, zakłócenia snu, nudności czy bóle głowy.
Wszystko to mam.
Wskazano, że uciążliwość zapachowa wiąże się nie tylko z samym odczuciem przykrego zapachu, ale także z trwałym jego przenikaniem do elementów wyposażenia mieszkań, odzieży czy włosów. Zakład w swojej ekspertyzie stwierdził, że samo występowanie długotrwałej i znaczącej uciążliwości zapachowej jest wystarczającym powodem do podjęcia radykalnie skutecznych rozwiązań. Mieszkanie w warunkach długotrwałego narażenia na uciążliwe odory nie odpowiada standardom higienicznym i nie zapewnia niezbędnego minimum komfortu lokatorom. Podobnie określił konsultant wojewódzki w dziedzinie psychologii klinicznej, który w swojej opinii stwierdził, że ciągły czas trwania uciążliwości zapachowych powoduje sytuację stresową, która nie ulega zmianie, spełniając kryteria stresu psychologicznego. Powyższe ekspertyzy i opinie stały się podstawą do zastosowania przepisów z artykułu trzysta sześćdziesiąt cztery ustawy Prawo ochrony środowiska, które znajduje zastosowanie w sytuacji, gdy działalność prowadzona przez podmiot korzystający ze środowiska albo, albo osobę fizyczną powoduje pogorszenie stanu środowiska w znaczących rozmiarach lub zagraża życiu lub zdrowiu ludzi, a sytuacja taką, taka była działalność podmiotu powodującego realne niebezpieczeństwo dla stanu ludzkiego organizmu, jego zupełnej pomyślności fizycznej, umysłowej i społecznej. Wobec braku standardów środowiskowych i norm w polskim prawodawstwie, o czym wielokrotnie wspominaliśmy między innymi wczoraj na komisji, w zakresie oddziaływań zapachowych wystarczającym dowodem w sprawie stały się liczne zgłoszenia mieszkańców. Zastosowano tu zasadę przezorności, według której dopuszczalne jest ograniczenie bądź Zakaz prowadzenia działalności mogącej stanowić zagrożenie dla życia lub zdrowia ludzi, także w sytuacji, gdy ta możliwość nie została jeszcze w pełni dowiedziona i wykazana. Właśnie z uwagi na brak norm prawnych dotyczących oddziaływań zapachowych, z taką uciążliwością odorową dla mieszkańców dzielnicy Bielany będzie w opinii wiązała się rozbudowa zakładu odzysku odpadów oraz budowa kompostowni przy ulicy Wólczyńskiej dwieście czterdzieści dziewięć, na co dowód w raporcie o oddziaływaniu na środowisko kompostowni przy ulicy e, na oddziaływanie na środowisko przedstawia sam inwestor firma Byś Wojciech Biśnikiewicz w rozdziale czternastym zatytułowanym Analiza możliwych konfliktów społecznych związanych z planowanym przedsięwzięciem, gdzie wyraźnie wskazuje, że projektowana inwestycja może być źródłem powstawania konfliktów społecznych ze względu na funkcję zabudowy oraz uciążliwość odorową. Mając na względzie wyżej wymienioną decyzję Mazowieckiego Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, jak również wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, sygnatura cztery S A przez W A trzysta dwanaście przez siedemnaście, ogłoszonego dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, utrzymanego w mocy przez Naczelny Sąd Administracyjny, uwzględniający skargę Rzecznika Praw Obywatelskich na decyzję Głównego Inspektora Ochrony Środowiska umarzającego postępowanie w sprawie wstrzymania działalności kompostowni na Radiowie, Rada Dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy wnosi do właściwych organów o zrewidowanie uwarunkowań środowiskowych zapisanych w decyzji z dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwunastego roku numer sto sześćdziesiąt dziewięć przez O S dwa przez dwa tysiące dwanaście o środowiskowych uwarunkowaniach w nawiasie D O S U, czyli decyzję o uwarunkowaniach środowiskowych, e, wymagań dotyczących ochrony środowiska nałożonych postanowieniem Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Warszawie z dnia siódmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, znak W O O S I, e, kreska dwa, e, kropka czterdzieści dwa czterdzieści dwa kropka dwa tysiące jedenaście kropka N R oraz wynikających z Państwowego Powiatowego, Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Warszawie z dnia ósmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, znak Z N S myślnik siedemdziesiąt jeden trzydzieści dwa łamane przez dwadzieścia siedem łamane przez dwa tysiące jedenaście łamane przez M S w świetle przytoczonych w stanowisku wyroków i decyzji, które miały miejsce w latach dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące osiemnaście, oprócz potencjalnych uciążliwości zapachowych występują również uciążliwości akustyczne związane z hałasem, zarówno wynikającym z pracy zakładu, jak również wzmożonego ruchu pojazdów ciężarowych dowożących odpady. Uciążliwości hałasowe już dziś dają się we znaki mieszkańcom najbliższych okolic zakładu przy ulicy Wólczyńskiej dwieście czterdzieści dziewięć, a jego znacząca rozbudowa, zwiększenie tonażu odpadów oraz funkcji zakładu nasili ten problem. W związku z tym Rada Dzielnicy Bielany wnosi do właściwych organów o nałożenie obowiązku powtórnego wykonania analiz akustycznych w porze dziennej i nocnej, jak również pod względem wzmożonego ruchu pojazdów przy ul-, na ulicy Loteryjki oraz ulicy Wólczyńskiej, uwzględniając tym samym również Nieruchomości budynkowe położone bliżej zakładu, aniżeli te wybrane do przeprowadzonego raportu oddziaływania na środowisko. Rada Dzielnicy Miast Bielany Miasta Stołecznego Warszawy jest przeciwna rozbudowie zakładu również ze względu na istniejący duży potencjał rozwoju przestrzennego Radiowa i Wólki Węglowej oraz z drugiej strony grożącą w przypadku wydania pozwolenia na rozbudowę dalszą degradacją terenów znajdującego się w bliskiej okolicy otuliny Kampinoskiego Parku Narodowego oraz Warszawskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu. Warte podkreślenia są w tym miejscu zapisy studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Miasta Stołecznego Warszawy. Dokument ten wskazuje, że obszar zakładu wraz z najbliższą okolicą stanowią teren zdegradowany, wymagający odnowy i przekształceń funkcjonalno-przestrzennych. Pod względem priorytetowych zamierzeń związanych ze sporządzeniem planów miejscowych w Warszawie wydzielono wyżej wymieniony obszar pod pozycją czterdzieści Radiowo, wskazując potrzebę sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego z uwagi na ochronę wartości środowiska przyrodniczego. Tymczasem pozwolenie na budowę zakładu będzie wiązało się z wycinką siedemdziesięciu dwóch dorosłych drzew, w większości dębów szypułkowych, oraz wprowadzeniem do środowiska emisji zanieczyszczeń powietrza i tak wyjątkowo zanieczyszczonego na Wólce Węglowej ze względu na liczne ogrzewanie domów w tak zwanych kopciuchach. W studium wskazano również wyżej wymieniony obszar jako teren perspektywistyczny dla rozwoju inwestycji celu publicznego o znaczeniu lokalnym w zakresie infrastruktury społecznej, terenów ogólnodostępnej zieleni urządzonej i sportu powszechnego. Brak uchwalonego planu miejscowego i zaniechanie prac nad projektem planu realizowanym na podstawie uchwały Rady Miasta Stołecznego Warszawy z dnia piętnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Wólki Węglowej prowadzi jednak do chaotycznego rozwoju tego rejonu stojącego wręcz w sprzeczności z zapisami studium. Biorąc powyższe pod uwagę, Rada Dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy wnosi do Prezydenta Miasta Stołecznego Warszawy, Przewodniczącej Rady Miasta Stołecznego Warszawy oraz Biura Architektury i Planowania Przestrzennego Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy o pilne podjęcie działań w celu sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Wólki Węglowej. Rada Dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy wnosi również do właściwego organu o utworzenie na podstawie artykułu sto trzydzieści pięć ustawy Prawo ochrony środowiska obszaru ograniczonego użytkowania na zachód od zakładu Byś. Obszar ten byłby tak zwanym buforem dla otuliny Kampinoskiego Parku Narodowego oraz dla zabudowy mieszkaniowej Wólki Węglowej. Osiedla Radiowo i Wólka Węglowa potrzebują zrównoważonego rozwoju zgodnie z poszanowaniem zasady pierwszeństwa planowanego.